Okazuje się, że z moim gościem łączy nas pasja do motoryzacji. Ba, mamy nawet ten sam model samochodu w garażu. Patrick Hansen, dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Lexus NX u mnie. U ciebie?
Też, ale 450.
Ja mam 350.
No.
Czyli ty ładujesz z gniazdka.
Tak.
Ja mam ten silnik hybrydowy nowej generacji, ale działa trochę inaczej, czyli twoje pierwsze kilometry mogą być na czystym prądzie.
Mogę być, tak.
Ok?
To nawet no, dość dużo, nawet do 70 km mogę jechać na czystym prądzie, tak? Ale ja mam tak, że no często mam tak, że klikam tam, że on automatycznie wybiera. Po mieście w Rybniku na przykład, to bardzo długo można jeździć na ten prąd, a jest jakieś górki, to spalinowy na chwili, a później znowu na prądzie.
U mnie podobnie i też byłem bardzo zdziwiony, że nawet do wyższych prędkości w granicach 60-70 km też działa ta hybryda na czystym prądzie. Wtedy jest taka fajna cisza.
No tak, no ja mogę jechać nawet jeszcze szybciej, tylko wiadomo, to wtedy szybciej się bierze ten prąd.
Aha. No tak, bo w pluginie no to jednak jest zupełnie inna możliwość. Przyspieszenie jest podobne. U Ciebie 6,3, u mnie 7. To też ważne w sytuacjach newralgicznych, że te manewry można wykonać. Często korzystasz z tego odepnięcia?
No znaczy, że ja generalnie spokojnie jeździ, ale niekiedy jest tak, że chce się wyprzedzić, to jest na pewno fajnie wiedzieć, że zdążysz wyprzedzić, że nie musisz tam rezygnować, więc to jest fajna sprawa, tam wszystko tam dobrze pasuje, jak na taki dość dużo auto to jest, dość ciężko, to ten ruch jest fajnie.
Jaki masz kolor?
Czarny.
No to mój powinien być szybszy, bo ja mam czerwony.
No, się okaże.
<laughs> Ale podobno ostatnio rozmawiałem z chłopakami, którzy się zawodowo tym zajmują. Ten zielony jest najpopularniejszy. Nie wiem, czy miałeś okazję zobaczyć. Kolor się nazywa kaki bodaj.
O, to nie wiedziałem teraz, tak, okej.
No, a trend idzie w Polsce zielone samochody.
Zielony, a widzisz.
Tak jest. Nie czerwone, nie czarne, a zielone, chociaż one wszystkie mają swój urok i trochę inną fazę drapieżności.
No,
Moja wersja Prestige, wiemy, że jest też Omentanashi, jest wersja sportowa. Pamiętasz twoją?
nie.
To tylko ja przywiązuję takie wagi do detali.
No, aż takiej uwagi nie wiedziałem, to nie wiem.
<laughs> A kolor środka jaki masz?
Też czarny, ciemny.
A, widzisz, ja mam białe. Taki patriotyczny, biało-czerwony.
O, widzisz. No, no.
Bardzo również mnie zachwycało zawsze podczas długich podróży możliwość ustawiania i personalizacji odpowiednio ułożonego fotela. To też daje mi duży komfort odpoczynku. Rozumiem, że teraz w Twoim stanie dojścia do formy to też ma znaczenie.
No jest to na pewno dużo łatwiej siedzieć tak trochę wyżej, ustawić się tak, jak sobie chcesz. Fotele sam siebie są bardzo takie wygodne. Także to na pewno dużo pomagał, bo jednak jest tych kilometry sporo. Nie zawsze jest to w busie, ale niekiedy też masz inne sprawy, więc to wybieram, wiadomo, tego Lexusa i fajnie się jeździ, bardzo fajnie.
I są wentylowane, co ważne, jak jest ciepło.
No tak, to jest też bardzo, bardzo ważne, no.
<laughs> To w markach niemieckich jest duża fanaberia albo dopiero bardzo wysoka dopłata za to. To trzeba przyznać, że w tych pakietach lexusowych te fotele dość dobrze są skonfigurowane.
Tutaj jest wszystko i też warto dodać, bo my żużlowcy generalnie niewielu ludzi tego wiedzą, ale mamy problem z krążenia w palcach. Jeśli robi całe białe, jeśli robi strasznie zimno, w zimie wiadomo, teraz już nie, ale w zimie to niekiedy jest ciężko dla nas ruszyć palcami, nie?
Aha.
A idziesz do twojego Lexusa i Cykasz i jest grzany kierownica, tak?
To prawda. Nawet nie jestem żużlowcem, ale też sobie klikam.
No tak, to jest fajnie, ale dla nas to jest naprawdę niekiedy no, potrzebne, bo naprawdę się robi końcówki całe białe, jak jest zimno i jak jesteś na zewnątrz więcej czasu.
<laughs>
I żeby w ogóle funkcjonować, to ja często musiałem tak siedzieć z rękami pod nogami, żeby się grzać, nie? A tutaj jest bardzo fajnie, więc to jest na pewno duży plus.
Napęd 4x4 dla Ciebie ważne, czy fanaberia?
To fajnie to mieć, nie? Ale to tak, czy ja to czuję, nie wiem. Muszę kogoś testować na jakiejś góry, żeby zobaczyć, jak to idzie.
No, zwłaszcza w zimie. Wisła blisko Rybnika, czy chociażby dalej Podhale.
Dokładnie, musiałbym próbować, no.
To wtedy to ma sens. Ja już to próbowałem w tym roku. Ma to sens. Zdecydowanie łatwiej niż z autem przednio-napędowym, czy też tylno-napędowym. Chociaż większość SUV-ów, no to wiadomo, że przednio-napędowe.
Mhm.
Do bagażnika coś ładujesz?
Tak, często gęsto jest tak, że wozimy silniki żużlowe, bo oni często muszą iść na serwis. A tak, bo one nie są takie duże.
Silnik żużlowy w Lexusie jeździ? <laughs> No, to podnieść trzeba jakoś, to musi być trudne.
To jest taki. On waży 30 parę kilo i to jest taki karton tak, taki wysoko, on nie jest tak dużo.
A, to okej.
Więc tam jest na tyle fajnie, że zmieści mi się nawet trzy takie silniki. I my tam wozimy to właśnie do Gliwic, spotykamy się tam kurier i to oni jedzie do Danii, serwisuje i powrotem, więc tam jest fajnie, że można to tam mieć. Też jak trzeba jechać po jakiejś części, to nie musi już jechać busem, tylko tam no, jest sporo miejsca w bagażniku, tam można dużo rzucić, więc jest naprawdę fajnie.
I co jest najważniejsze w bagażniku? Siatka na zakupy. Niby głupota, a jednak.
Też. Ale to jest fajne i też se wiesz, masz pełne ręce, tak, nosisz taki silnik 30 parę kilo, jeszcze tam kopniesz i otworzy.
Tak. Się otworzy.
I to jest właśnie, no, niby taki gadżet, taki dodatkowa rzecz, ale to jak zaczynasz to używać, to później jak tego już nie masz, to zaczynasz tęsknić, nie?
Mój też tak działa, tak. A? Zaczyna boleć. Ale to właśnie a propos, bo może nie każdy wie, tak Państwo zajrzą do Lexusa w Rybniku, no to faktycznie Lexus wyposaża bagażniki w taką specjalną siatkę na zakupy, że te zakupy nie latają po wszystkich stronach. Ja wiem, że można sobie to kiedyś dokupić, ale nie znam człowieka, który świadomie poszedł i to kupił. Jak już to jest w Lexusie, to nagle zaczyna człowiek zastanawiać się, dlaczego inne marki tego nie robią, jak chociażby także składana tylna ta roletka, że jak masz większy gabaryt, to możesz tę roletkę tak złożyć, że ją wsadzisz pod podłogę.
Mhm.
Nie wiem, czy już miałeś okazję, że jak ściągasz tą roletę, która ogranicza przestrzeń bagażu, to z tyłu jest miejsce na to, że możesz ją ładnie poskładać.
Aha.
Nie musisz jej wyciągać do bagażnika i gdzieś tam jej zapomnieć.
A widzisz, nawet nie próbowałem.
Także ja już odkrywałem, wiesz, ja mam dwójkę dzieci, więc wiem, co tam ładuję.
No tak, to ty wykorzystasz to bardziej, no.
Ileś tych walizek, hulajnogi, całe reszta. Tak, jeszcze korzystam z bagażnika dachowego i rowerowego z tyłu na haku.
O, to też fajnie.
Także jak wyzdrowiejesz, to na narty musimy się razem wybrać.
Musiałem próbować, no w końcu.
<laughs> Tak, to zdecydowanie.
Ale jeszcze właśnie na narty, to co to powiedziałem, na te zimne tam palcami i tak dalej, to kierownica to nie tylko, bo ja jeszcze tam pewnie też masz aplikację, Lexus tam ten plus, czy jak to jest.
Tak. Możesz rozgrzać go, tak.
cykniesz i tam wejdziesz do auto, jest ciepło, więc to na pewno też jest duży plus.
No te nowinki techniczne, one są tutaj bardzo ważne, podobnie jak Apple CarPlay, czy też Android Auto, możliwość słuchania muzyki, tam personalizacja tych wszystkich kokpitów. Trzeba też przyznać, że sporo takich systemów bezpieczeństwa, na przykład wykrywanie znaków drogowych czy coś, to też jest dosyć interesujące. A jak Twoje wrażenia z aktywnego tempomatu?
No bardzo dobrze, bo często jak jeździsz na autostradzie, to jest fajnie, jak masz parę dobrych godzin przed sobie, że po prostu możesz tam cykać i on tam ci dopasuje tam odpowiednią odległość. Na chwilę możesz puścić nawet kierownica. No, tam po jakieś tam pół minuty masz komunikat, tylko tam delikatnie dotykasz, on jedzie dalej, także to jest na pewno bardzo duży plus i to naprawdę działa, także jest to, warto to mieć i tu akurat w tym aucie to działa bardzo dobrze, bo niekiedy jest tak, że tam z tymi odległości tam robi się za dużo, czy za mało, czy tą kierownicę nagle widzisz ta pas awaryjny i tutaj to naprawdę fajnie wszystko trzyma.
Tak. Trzeba także jasno o tym powiedzieć, że w momencie, kiedy jesteś zmęczony, to auto proponuje kawy, tylko sam jej nie robi.
No nie, to jest właśnie to, no ale <laughs> trudno.
Na kawę to już do siedziby. Lexus Rybnik, Toyota Dobrygowski. Dziękuję Ci bardzo za te wrażenia. Ścigać się nie będziemy. Ufam, że jedno i drugie jeździ bardzo podobnie. Nie będziemy tego testowali. Kolory różne. Jak Państwo spotkają te kolory w Rybniku, no to można nam pomachać, zamrugać wesoło światłami. Będziemy zobowiązani. Dziękuję Ci bardzo.
Tak jest, dziękuję.
Można też to udostępnić. Zachęcamy, aby tak właśnie zrobić.